Chyba z Filipem staliście się taką medialną parą.
<laughs> Tak, właśnie bardzo mnie to bawi, ale trochę mam wrażenie, też to prowokujemy czasami, może za bardzo epatując swoją sympatią do siebie, ale rzeczywiście chyba tak jest, że no jesteśmy w Big Brotherze razem i bardzo współpracujemy. Jesteśmy teraz w Dzień Dobry TVN, hurra, <laughs> razem. I też się przyjaźnimy, więc chyba to też przebija przez jakby ekran czy przez komunikat, który wysyłamy, że się po prostu bardzo lubimy i że spędzamy ze sobą czas i że lubimy wiedzieć, co u nas słychać. Fajnie się czuję z nim bezpiecznie, cieszę się, że z nim prowadzę.
Filip nam zdradził, że jesteś chyba jego takim prywatnym psychologiem.
<laughs> Słuchaj, jak tak powiedział, to się cieszę. Tak, Filip do mnie dzwoni z różnymi rzeczami o różnej porze, ponieważ on nie śpi, więc to może być i 12 w nocy, i 5 nad ranem, i 3. Ale rzeczywiście ma swoje bogate życie wewnętrzne i często o tym gadamy, ale myślę, że to jest trochę wzajemne, bo ja też mu opowiadam o sobie. Jego trochę traktuję jak młodszego brata. Zresztą mam go wpisanego w telefonie brat Fifi, <laughs> jak do mnie dzwoni. Więc myślę, że bardziej bym powiedziała o takiej siostrzeńskiej relacji niż nawet terapeutycznej, ale jeśli te rozmowy mu ze mną pomagają, no to super. To będzie miał ich bardzo dużo. <laughs>